Cześć, witajcie, z tej strony Marcin. Dzisiaj bierzemy się za rozpakowanie najdroższych słuchawek dokanałowych, jakie możecie zobaczyć na moim kanale. Jest to model Q-Jays od firmy Jays, czyli słuchawki, które stoją obok mnie, oraz dwa dodatkowe przewody do systemów Android i iOS do dokupienia osobno. Cena słuchawek to ponad tysiąc sześćset złotych, więc jak na dokanałówki po prostu kosmos. Same te dodatkowe kable kosztują po dwieście pięćdziesiąt złotych sztuka, więc bardzo drogie słuchawki, można by powiedzieć wręcz ekskluzywne, ale zobaczymy sobie dzisiaj, jak to jest zapakowane, co mamy w środku, jak same słuchawki się zaprezentują, a test słuchawek już niedługo. Zobaczymy, czy są warte tej ceny, chociaż nie jestem pewien, czy cokolwiek ze słuchawek jest warte aż takiej ceny. Zabieramy się za rozpakowanie, zapraszam. Ok, bierzemy się dzisiaj za rozpakowanie, e, słuchawek Q-Jays od firmy Jays, które na pewno będą budzić wielkie emocje i wielkie kontrowersje ze względu na swoją cenę wynoszącą ponad tysiąc sześćset złotych. Powiem Wam, że samo opakowanie, jak widzicie, jest wielkości na przykład kasety wideo w opakowaniu. Jak ktoś pamięta kasety wideo, to wie, jak to mniej więcej wyglądało i też jest naprawdę ciężkie. Oczywiście same słuchawki nie są ciężkie. Zobaczycie, co tutaj tyle <laughs> waży, jak to jest zapakowane. Niewielu informacji dowiadujemy się z samego opakowania, więcej będzie w środku. Mam tylko wykres, plus właśnie na froncie zdjęcie tych słuchawek i dostałem też dwa, e, dodatkowe wymienne przewody do iOS-a i do Androida z takimi funkcjonalnymi, z takimi funkcjonalnymi, e, wielofunkcyjnymi pilotami właśnie dedykowanymi pod konkretny system. Jak widzicie, te końcówki są takie wkręcane, te słuchawki, więc zobaczymy, jak to się sprawdzi w praktyce. Te kabelki są jako akcesoria do dokupienia osobno. Tymczasem same Q-Jays. Tak więc opakowanie najpierw wysuwamy z tego boksu i mamy takie coś. Wysuwamy dalej i zobaczcie, Q-Jays. Ha. Wypakowujemy i mamy naprawdę instrukcję <laughs> jak od pralki czy telewizora. Naprawdę tutaj jest sporo, znaczy może sporo, jest w kilku językach przede wszystkim, ale cała historia, proces tworzenia, e, właściwości, naprawdę dużo ciekawych informacji. I zobaczcie, we wnętrzu mamy coś takiego. Otwieramy pierwszy zasobniczek i mamy tu podpowiedź, co tutaj mamy. Kilka rozmiarów silikonów oraz pianki Comply, czyli coś, czego w słuchawkach w tej cenie nie mogło zabraknąć. Zobaczcie, bardzo fajny zestawik. Pianki Comply, no to jest coś świetnego, czyli memory foam po prostu i konektory.
czyli po prostu przewód. Patrzcie, pozłacane mini jacki oraz z drugiej strony takie malutkie pozłacane wtyki zabezpieczone gumowymi kapselkami i same słuchawki w takim etui. Że Wam pokażę obrazek. Mamy same przetworniczki, jak widzicie, naprawdę niewielkie. Moi drodzy, za te dwie małe rzeczy płacimy tysiąc sześćset złotych, no i plus oczywiście ekskluzywne opakowanie. Obudowy są metalowe, no i musimy to po prostu połączyć z przewodami, połączyć z piankami chociażby i będą gotowe słuchawki. Natomiast zobaczmy sobie te opcjonalne przewody. Rozumiem, że ten, co jest w komplecie, to jest taki uniwersalny, a tu mamy już właśnie dedykowane z tym pilotem. Zobaczcie, tu jest ten pilot, trzy przyciski do systemów iOS lub Android i te przewody też mają mikrofon, bo mamy czteropinowego mini jacka, a ten podstawowy przewód to jest trzypinowy, czyli sam dźwięk bez mikrofonu, bez pilota. Tak więc tym to generalnie się różni, że możemy to sobie dokupić, jeśli chcemy mieć urządzenie w pełni mobilne. Zakładam pianki Comply, zobaczcie <laughs> jak ścisnąłem, a to jest właśnie świetny materiał, polecam do każdych do kanałówek, ponieważ zobaczcie, za chwilkę to będzie jak nowe. Możemy to ugniatać, wyginać do woli, to po prostu się dopasowuje do naszego ucha, a po użytkowaniu wraca do początkowej objętości. Zobaczcie, drugą nałożyłem zgnieciona, a ta już się wyprostowała. Więc gotowe słuchawki wyglądają mniej więcej w ten sposób. Jak widzicie, są one wyprofilowane, więc wiemy, która jest prawa, która jest lewa. No i cóż, pozostaje teraz przetestować słuchawki, między innymi na D A C u, który kosztuje mniej więcej tyle samo co te słuchawki, więc myślę, że dźwięk będzie wystarczająco szczegółowy, żeby je dobrze przetestować. Na dzisiaj dziękuję Wam za obejrzenie tego rozpakowania. Widzimy się niedługo w recenzji. Pozdrawiam Was, cześć!